W piątej części wędrówek po Opolu zajmiemy się Uniwersytetem Opolskim. Znajduje się on w dwóch miejscach, na placu Kopernika oraz w takim kwadracie pomiędzy ulicami Katowicką, Grunwaldzką, Czaplaka, Oleską i Batalionów Chłopskich. Natomiast na placu Kopernika znajduje się w jego zachodniej części. Jest to Collegium Maius i Collegium Minus. To są dwa położenia uniwersytetu. Jesteśmy w tej chwili na ulicy Katowickiej, widoczny Akademik Kmicic. To jest ulica Katowicka, po lewej stronie są zabudowania szpitalne. To jest widoczny Akademik Kmicic oraz ten z tyłu niebieski Niechcic. I tu patrzymy już na teren kampusu Uniwersytetu Opolskiego. Widocznie Collegium Civitas. Po prawej stronie będzie widoczny długi budynek, to jest Akademik Mrowisko. O, właśnie teraz widać go. Poza tym znajduje się też jeszcze Wydział Psychologii, Wydział Prawa i Administracji, Wydział Fizyki, Instytut Politologii. To widoczne boisko. A to jest ulica Czaplaka z kościołem jezuitów. Widoczny teren Uniwersytetu kampusu, łącznie z Orlikiem. A zaraz zobaczymy kiedyś główny budynek uniwersytetu, gdzie w 1971 roku z 5 na 6 października bracia Kowalczycy wysadzili aulę. Dość głośne wtedy wydarzenie. W tym właśnie budynku ta aula była i jest, bo została odbudowana. To jest ulica Oleska, a to pomnik księcia Jana Dobrego. I cały czas widzimy kiedyś główny budynek. W tej chwili jest tu sporo zajęć na uniwersytecie, ale głównym budynkiem stał się Collegium Maius na placu Kopernika, gdzie mieści się rektorat szkoły. To jest widoczne zabudowania Wydziału Psychologii, ten żółty budynek, widoczny niebieski, wysoki budynek akademika Niechcic.
A tu przechodzimy już właśnie do Uniwersytetu Opolskiego, ale części na placu Kopernika. Widoczny budynek poszpitalny, to jest Collegium Maius, z tyłu ten czerwony to jest Collegium Minus. To jest plac Kopernika po niedawnym remoncie. To jest widoczny budynek Collegium Maius od tylnej strony, widoczna jest kaplica. No i flaga Opola łącznie z godłem na środku, godłem uniwersytetu. W tym budynku mieścił się kiedyś szpital, a jeszcze wcześniej to były zabudowania klasztoru Dominikanów. Budynek niedawno został wyremontowany, przystosowany do potrzeb uczelni i łącznie te wzgórze uniwersyteckie, łącznie właśnie z tym wzgórzem, gdzie są ustawione różne figury, tworzy piękną całość. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejną część wędrówek po Opolu.